Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy oczywiście Ursusem Deluxe prace polowe. No ale dzisiaj mamy do kupna nowe pole. W sumie do kupna, już kupiliśmy nowe pole. Ale jak widzicie, mamy tutaj brony trójki z oponami. I co jest nie tak w nich? No jak widzicie, rdza je całkowicie zjada. Najprawdopodobniej już niedługo je oddamy na złom, także no lipa, niech na razie sobie tutaj stoją. Ale my sobie lecimy po nowy nabytek i pewnie jak się domyślacie, nowym nabytkiem będą brony, będą brony. Właściciel sklepu dzwonił do mnie, że no za bardzo, bardzo niską cenę możemy kupić brony piątki w lepszym stanie, też z oponami, bo ktoś oddał do sklepu. Sklep jest troszeczkę daleko, no ale zrobimy taką przejażdżkę, też nie widzieliście najprawdopodobniej tamtych terenów jeszcze na tej serii, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, pojedziemy sobie chyba dookoła, nie będziemy jechać, może tutaj pod tą górkę wyciągnie, naprawdę górka jest solidna. No i napiszcie hashtag górka, zobaczymy kto umie pisać, a kto nie umie pisać, bo jeżeli będziecie mieli błąd ortograficzny w górka, no to serduszka nie dostaniecie, a każdy kto napisze poprawnie i hashtag poprawnie, no to dostanie serduszko. Widzicie? No taka troszeczkę profesjonalna ta góreczka, piękna, zabawna, zgrabna. Pole akurat mamy koło naszego domu, także tu jest naprawdę zajebiście. Kupiliśmy, no można powiedzieć, gotowca. Dlaczego gotowca? Bo pole jest zaorane, jest gotowe tylko i wyłącznie do, no żeby wiadomo, czymś wyrównać, czyli agregat czy tam brony, żeby ruszyć tą ziemię, już jest przygotowane do siewu. 3 pola mamy do bronowania na dzisiaj. Czy wyjdzie, czy nie wyjdzie? Moim zdaniem nie wyjdzie. Na pewno jedno sobie zdążymy zabronować, a reszta to nie wiem. Ciągnik zatankowany, praktycznie do pełna, gotowy na nasze zmagania. No i oczywiście lecimy po 27 tysięcy widzów, czyli udostępnijcie ten film, zostawcie łapkę w górę. Wiadomo, każdy like to 5 złotych, a każdy sub to 10 złotych do tej serii. Dlatego no mi się zdaje, że warto, żeby były nowe nabytki. Szczególnie, że już niedługo, no już mamy teraz, jak to oglądacie, 7, także zostało 13 dni do farminga 19. I będzie wchodziła niedługo nowa seria na kanał, chyba będzie ona w czwartek, albo nie mam pojęcia, ale już powoli nad nią rozmyślam, powoli myślę, jak to ładnie, logicznie w każdym bądź razie zrobić. No i dobra, tutaj mamy drogę łączącą, którą możemy sobie powiedzieć. To jest ogólnie wieś, to jest wieś, no gospodarstwo po dziadku można tak to nazwać. Tam jest wieś, zadłużone gospodarstwo, to jest gospodarstwo po dziadku, tak się te dwie wsie, czy tam wsie chyba nazywają. Bo wiele osób pytało, ej Heros, no mam mapę gospodarstwo po dziadku, a nie mam mapy zadłużone gospodarstwo, no to teraz tak, no nie chcę was obrażać, ale jesteście debilami po prostu ci, którzy tak piszą, no bo No jak można nie zauważyć, że to jest jedna mapa? Ja rozumiem, ktoś może nie oglądać odcinków i w ogóle, no to nawet nie chodzi o to, że możecie pobrać po prostu mapę i pisać do mnie, nawet nie być moimi widzami, tylko pobrać mapę, nie wiem, z jakiejś strony. No to są oto oczywiście te brony, ładne piątki, składane, dociążenie mają w postaci właśnie tych oto opon i przynajmniej ładne teksturki, nie aż tak bardzo poniszczone, jeszcze kiedyś się pewnie odmalujemy, ale jak na razie to nam wystarcza. No właśnie, wracając do tematu, jak można, nie wiem, na przykład nie przelecieć w górę i nie zobaczyć, że jest druga część, albo hej, no ta droga polna dokądś prowadzi, prawda? No bo to nie jest tak, że one nie są w ogóle połączone, one są połączone drogą polną ze sobą. Także no jak dla mnie, no to nie wiem, co trzeba mieć w głowie, <laughs> żeby tego nie ogarnąć, no ale nieważne. Jak wiecie, gramy sobie na Dziadkowicach V3, nie jest to już wersja V2 mapy, tylko Dziadkowice V3, co można poznać nawet i po stajniach. Mapa nie zostanie wydana do 17, mapę można kupić, mapę można... Co więcej, no mapę dostaną top donatorzy, 8 też osób z top donatorami, czyli wiecie, największe donaty w każdym bądź razie. No i co więcej o tej mapie? Mapa została powiększona. To, co wy widzicie na odcinkach Gospodarstwo Po Dziadku i Zadłużone Gospodarstwo, to jest całe nic, bo tutaj zostało dodane tylko dotąd, ale gdy będziemy na tym pagórku, na tym naszym nowym polu, to postaram wam się przynajmniej lekko zobrazować, co tam się podziało na tej mapie. Jest dużo zmian wizualnych, jest trzecie gospodarstwo, jest nowa wieś, na której jeszcze nie gramy. Może w Farmingu 19 na tej mapie powstanie jakaś nowa seria polska większa, a może nie powstanie. Dlatego no nie chcę się na razie za bardzo wypowiadać na temat tej mapy, bo jak wiecie, dopiero 20 listopada, może nie od razu 20, no ale gdzieś tak na początku grudnia będę się starał tą mapę przekonwertować do Farminga 19. Dlaczego? No dlatego, że gospodarstwo po dziadku, zadłużone gospodarstwo moim zdaniem pierwsze 2-3 miesiące i tak będziemy to kontynuowali w 17 ze względu na to, że no takie mody jak na przykład te, no raczej do 17 zbyt szybko nie wyjdą, do 19 raczej zbyt szybko nie wyjdą, a tu jest nasz kawałek nowy. I patrzcie, widzicie, tamtych pól kiedyś nie było, tamte pola są za lasami, daleko, daleko, ale naprawdę są to duże pola, które faktycznie może kiedyś, no nie wiem jak to będzie wyglądało, gospodarstwo po dziadku najprawdopodobniej na tamtej części mapy też będzie się odbywało. Dobra, możemy sobie to opuścić. I cyk, i ruszyła maszyna. Ja pierdzielę, jak to buja, no nie? Buja, buja jak bujawka. Mamy tutaj, o widzicie, sąsiad zaorał, ale jednak no, zrezygnował z tego pola, bo no kiedyś uprawiał, kiedyś to było uprawiane, teraz syn wyjechał.
Na studia. Do miasta większego. No i lipa, no już samemu tyle pola, wiadomo, nie chce mu się obrabiać. W sumie bronami to można i dookoła jeździć, ale po co? <laughs> Jak można sobie zawracać? No i mamy już 6 minut odcinka. Powiem wam, że myślałem, że dłużej nam zejdzie, no ale dosyć szybko jechaliśmy po tych drogach polnych, bo widzicie, no u nas we wsi no to drogi polne są no, na poziomie, równiutkie nawet. A nie jakieś tam jak u was wyboje pewnie, że ciągnik nie wytrzymuje. Nie wiem, na które pola pojedziemy, może to zrobimy i to koło gospodarstwa. No tak jak mówię, no tamtych pól, tamtego pola jednego raczej nie uda nam się zrobić, tego jednego nie zdążymy. No jak widzicie, ja sobie już będę jeździł chyba tak bardziej nawet i dookoła, to sobie jakoś przejedziemy w ten sposób. No i trzeba cofnąć leciutko, żeby tutaj też to ogarnąć. No bo bronowanie takie zajęcie, powiem wam, chyba najbardziej przyjazne w farmingu, no nie? No bo się tak jeździsz dookoła, jeździsz jak chcesz, nie musisz nic się martwić, po prostu sobie jeździsz, no nie? A taka orka na przykład to moim zdaniem najbardziej gówniane zajęcie. Z prostych przyczyn, no nudne to jest, jeżeli jeździsz i na przykład ci robi po, nie wiem, po 2 metry, no szczególnie, że tymi naszymi pługami teraz mamy tą czwórkę, to przynajmniej to szybciej idzie, ale wcześniej co mieliśmy trójkę, no to kurde, ile to było zabawy, jeszcze jak była 30, to kiedyś ogólnie te pługi to były jeszcze dwuskibowe na gospodarstwie. W ogóle ciekawe, jak to kiedyś robili, że mieli koń i jednoskibowy pług, no nie, i na przykład wtedy ludzie na pewno nie mieli aż takich kawałków, jeżeli chodzi o pola, no ale na przykład, no nie wiem, mieć o takiego kawałek pola, no nie, i pługiem jednoskibowym robić i to jeszcze nie jeździć sobie w traktorze, nie siedzieć, tylko łazić za tym pługiem, łazić za koniem. W ogóle, no nie wiem, kiedyś to było, kiedyś to była tragedia chyba, kiedyś to ludzie mieli lipę. Dobra, znowu musimy lekko tutaj o tak przejechać, kiedyś to właśnie, tak jak mówię, no nie było za kolorowo, prawda? Tak samo żniwa, no żniwa też ludzie robili kiedyś kosą, no nie? Czajcie? Czajcie, że jak można kosą robić żniwa? Teraz jak są kombajny, co mają headery, nie wiem, po 12 metrów, na pewno są takie. A czy większe, to nie wiem, ale też być może są większe. No to jedzie sobie na takie pole i sobie robi. No wiadomo, że na takich, o na przykład na Lubelszczyźnie, jeżeli są pola, no takie jak tutaj, takie wybojowe, jeżeli są pagórki i w ogóle, prawda? No na przykład u nas w regionie, no to mało ludzi ma jakieś większe kombajny, ze względu na to, że mało ludzi ma takie, wiesz, większe pola. A jeżeli mają takie większe kombajny, no to też mają mniejszy kombajn, żeby się dało też i wjechać jakoś, wiecie, na takie bardzo nierówne i wąskie kawałki, bo tutaj no jest dużo takich wąskich pól, ale długich. Tutaj no w okolicach można powiedzieć.
I większość ludzi no praktycznie ma bizony. Sobie zapierdziela takim starym bizonem i jest zajebiście. Zajebiście. Bym coś powiedział, ale nie, to jest family friendly content. Zapomniałem, że takie coś trzeba robić teraz na YouTubie. No i lecimy. I w ogóle jest szósty, tak jak mówiłem, czyli oglądacie to siódmego, tak jak wcześniej też mówiłem. Zostało jeszcze 23, 30, no około 60 dni zostało na wbicie 30 tysięcy widzów. Brakuje jeszcze ponad 3000, jak to oglądacie. Także no udostępnijcie ten film, udostępnijcie, to najwięcej daje. Jak jest dużo udostępnień, to dużo osób nowych wchodzi, ale nie wiecie, że udostępnienie, że... No w sumie udostępnienie, że polecacie kolegom albo coś w tym stylu też jest spoko, ale lepiej to udostępnić na Facebooku, żeby to było ogólne dla wszystkich waszych znajomych i po prostu no więcej osób wtedy wbija. A na 28 tysięcy subów też modzik przygotowany, na 29 tysięcy subów też kolejny modzik przygotowany. Także tych modów będzie mega, mega dużo. Tutaj widzę, sobie chodzi jakiś gościa po moim gospodarstwie, jakiś Janusz biznesu pewnie. Dobra, weźmy to. Ale powiem wam, że z tą wiatką dużo ładniej to wygląda. Widzicie, cyklopa tam postawiliśmy, bo obornika już nie mamy. Cały obornik został wwieziony, a tam po co ma stać przy tych balotach? Jak mamy tylko jedną krowę i te baloty, no jakoś to się po jednym się rozcina i się tam daje jej. Gdzieś w sianokosy jedną małą łąkę mamy, jak wiecie, dla tej jednej krówki. To kiedyś też się ruszy, ale czy będziemy inwestować w nowe krowy, nie jestem w stanie wam powiedzieć. Też i widzicie, buraki stoją, kukurydza stoi, a to już praktycznie no kukurydza na kiszonkę, no to już ludzie dawno porobili w prawdziwym życiu. Tutaj buraki też już ludzie dawno porobili. Ale my burakami już się będziemy zajmować w przyszłym odcinku. No kukurydzy nie mamy swojej, ale gdzieś tam pewnie coś pojedziemy, bo może gdzieś tam na jakimś kawałeczku coś tam przegapiłem i gdzieś tam jest, no nie? Buraków też właśnie gdzieś zagalopowałem, bo mi się pojebały serie, bo no w sumie tutaj buraków też nie mamy swoich. Bo te buraki, no ziemniaków mieliśmy więcej, no bo wiadomo, świnie są, no nie? A no burak, świnia, no to nie wiem, czy to <laughs> ma coś wspólnego u mnie. Jak były świnie, no to nigdy w życiu buraków nie jadły, że tak powiem, no ale nie wiem, jak to wygląda u was, możecie też się wypowiedzieć na ten temat, no bo buraki, no to wiadomo, wiąże się z tym, że no krowy, wysłodki, ale buraki mi się zdaje, że też ludzie mają tylko i wyłącznie dlatego, żeby wiecie, żeby cukrowni oddawać. Nie wiem, jaki to jest biznes, czy to jest bardzo opłacalne, czy nie, no bo no na polach, no nie oszukujmy się, widzimy gdzieś co drugie, co trzecie pole aktualnie, że buraki sobie leżą, no bo wiadomo, przy drogach ludzie zostawiają, później tą dużą taką maszyną wjeżdżają w te pola i te buraki zabierają od nas na tiry i do cukrowni.
Promocja Arkusin. Walić takie promocje. Jeszcze to są promocje związane z gry, no nie? To i tak, no co nam z promocji, która jest maszyna z gry, chyba że to jest maszyna z gry, bo nie przeczytałem nawet tego komunikatu. Ale nieważne. Jeżeli jest promocja na jakąś Arkusin, no nie wiem, czy to jest jakaś marka, czy co to jest, nie mam pojęcia. Ale no w każdym bądź razie coś to najprawdopodobniej jest. No i co, 12 minut odcinka dopiero. Powiem wam, że dosyć szybko się z tym wyrobiliśmy i teraz możemy sobie na spokojnie, moim zdaniem, polecieć na jeszcze jedno pole. Czemu to się nie podnosi? No niby kliknąłem, żeby... A, bo to jest taki spowolniony mega ruch. No ale fajnie się takim fajnym ciągnikiem, fajnie, przyjemnie się to robi. My sobie lecimy na jeszcze jedno pole, które jest dosyć długie. Nie wiem, czy całe zrobimy. Ty no, jak sąsiadowi przejedziemy między malinami, to chyba się nic złego nie stanie tutaj bronami. Ty no, nawet bronami nie zahaczamy, mogliśmy nawet tędy jechać. Te maliny są dosyć wysokie, jak widzicie. Ogólnie w tym okresie, no to większość ludzi maliny już swoje wycina, tak wiecie, no przy korzeniach, no przy korzeniach, no, korzenie są pod ziemią, no ale przy... Dobra, nieważne, ale wycinają maliny coś na wysokość może takiej wyższej trawy jak ta. Nie wiem, czemu to jest robione, bo na przykład jedni wycinają, drudzy nie wycinają tych malin, czy to jakoś później pomaga, czy nie pomaga. To nie jestem w stanie wam powiedzieć, bo się nie znam na tym za bardzo. I kolejny kawałeczek, no a trójkami byśmy najprawdopodobniej, no tak może z 4-3 minuty dłużej robili, także no to nie jest jakoś nie wiadomo ile czasu zaoszczędzonego, bo te trójki też nie były jakieś mega wąskie. Te piątki, no wiadomo, są szersze i to o, no dwa razy nie są szersze, ale są szersze o dwie, jak to się nazywa, to jest po prostu brona chyba, no nie? No bo to są brony, no nie? A to pojedyncze, tak jak tutaj ją macie, czyli pojedyncze tak jakby sektory, no to jest brona, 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 brona. Widzicie, na każdej bronie jest opona. A, jakie rymy tu się normalnie dzieją na tych odcinkach pięknych. Jedna z naszych, no można powiedzieć, dłuższych pól, no bo tutaj jest akurat wąskie, lecz długie. Tam mamy kawałeczek koło chmielu. Też nie wiem, czy w tym roku jeszcze będziemy jakiekolwiek pola kupować. Co tu się stało z tą trawą? To jest ogólnie trawa, której się nie da przeorać. I pytanie, czemu ona tutaj jest? Musiałem się machnąć, jak to robiłem. No ale będziemy może kiedyś tą mapę tak czy siak jeszcze bardziej zmieniali na V4 wersję. Ale nie sądzę, bo jak na razie, no dopóki ta mapa nie zostanie wydana, no to tak czy siak no nie ma szans, żebym zaczął kolejną mapę, no bo póki się ma mapę niewydaną, to się nie ma ochoty na, wiadomo, wydawanie, na robienie kolejnej wersji, no bo pytanie po co? To jak ta mapa będzie niewydana, no to na spokojnie można sobie na niej grać długo, długo i jeszcze raz długo.
Tutaj w sumie pojedziemy sobie w dół i później sobie przejedziemy polami na gospodarstwo. To będzie bardziej logiczne. I tutaj kolejny raz będziemy na pagórku, tylko nie wiem, czy będzie widać tamtą część mapy z tego pagórka, czy nie. Tak, widać, widzicie to ukształtowanie pól, tam są... Powiem wam, że tamta część mapy jeszcze lepiej mi wyszła niż ta. Niż te dwie nawet, można powiedzieć. I w sumie tamta część mapy zajmuje taki obszar jak te dwie części mapy. Prawie, no można powiedzieć prawie. To, co zostało dodane, to zostało naprawdę dużo dodane. Także mi się zdaje, że warto mieć tą mapę. Ja pierdzielę o taki skrawek, no nie. Taki skrawek został malutki do zrobienia. Że lipa, lipa po prostu. Teraz mogliście chwilę posłuchać sobie takiego dźwięku ciągnika, dźwięku takiego bronowania, dźwięku jak on sobie jedzie, dźwięku jak on sobie pracuje. Bo kurczę, no na chwilę zamknąłem się, żebyście mogli sobie to właśnie posłuchać. Szkoda, że te brony jeszcze nie mają tej takiej dynamiki, co tamte, no nie? W ogóle już mnie ciekawi temat Farminga 19. Może nie tyle Farminga 19, co temat właśnie jak te mody, które będą wychodziły, będą wyglądały. Na pewno mi się zdaje, że w pierwszym tygodniu jakieś mody już zaczną wychodzić. Szczególnie, że no ciekawe jak będzie wyglądało konwertowanie tego, czy będzie ciężko, czy nie, bo jeżeli będzie łatwo to konwertować, no to mi się zdaje, że te mody z Farminga 17, te dobre, no to będzie kwestia tylko i wyłącznie paru tygodni, żeby one wszystkie się pojawiły do 17, do 19, no nie? I co jest naprawdę zajebiste, teraz kurczę dzwony biją, bo jest godzina 12:00, jak ja to nagrywam, ja pierdzielę lipa, w ogóle czemu nikt nie myśli o tym, że ja tu mogę nagrywać, no nie? Mam więcej widzów niż cała parafia, także chyba ktoś jest ważniejszy, prawda? Nie oszukujmy się. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, no kurczę, no jeżeli jest 27 tysięcy osób na kanale, no to a parafia ma, nie wiem, z 5, 6, no to kurde, no 3 razy, 3 razy, 4 razy więcej. Znaczy w sumie jeżeli tam, nie wiem, no 6 tysięcy albo... Nie wiem ile ma parafia dokładnie, no ale powiedzmy sobie, przyjmijmy 5 tysięcy, no to prawie, no 5 razy więcej powiedzmy. I teraz tak, gdzie te brony sobie postawimy, bo jak na razie ja nie widzę zastosowania, żebyśmy w którymś miejscu mogli je dokładnie sobie ustawić, dlatego na razie niech sobie stoją tutaj. I cyk z bronami! I cyk, i koniec odcinka. Ja się z wami żegnam i w dzisiejszym odcinku to było oczywiście na tyle. Widzimy się już dzisiaj na live'ie. Chyba że Real będzie grał, bo Liga Mistrzów jest w środę. Ale to by było na tyle w każdym razie na dzisiaj. Zostawcie łapeczkę, udostępnijcie, zostawcie suba, polećcie mamie, tacie, dziadkowi, babci ten kanał i na razie.